Witam serdecznie w czytaniu na luty. W dzisiejszym czytaniu skoncentrujemy się trochę bardziej na sprawach miłosnych, ale zanim do tego przystąpimy, zobaczymy, jaki będzie vibe w nadchodzącym miesiącu luty 2023 dla baranów. Ogólny vibe. Okay. No, ogólny vibe jest tutaj bardzo dobry. Widzę jakieś, mogą się pojawić nowe możliwości zarabiania pieniędzy. Mogą się otworzyć nowe drzwi, które doprowadzą w rezultacie do takiego poczucia stabilizacji, niezależności finansowej. I bardzo też widzę tutaj pozytywnie, jeśli chodzi o sprawy miłosne, w tym królu kielichów. Może to być osoba, z którą jesteś w związku albo o której myślisz, która ma bardzo, bardzo ciepłe do ciebie uczucia. No, bardzo, bardzo pozytywny luty się zapowiada. Może być, jeżeli chodzi o pracę, w tych nowych możliwościach związanych z pieniędzmi, ze stabilnością. Może to być jakiś awans, jakaś podwyżka. Ta karta też wskazuje i na osoby, które prowadzą własny biznes, na freelance, no, mogą pojawić się nowi klienci. Ten król kielichów może też, jeżeli to nie jest osoba, o której myślisz, osoba, z którą jesteś w związku, to może być klient, który się pojawi, z którym współpraca będzie się bardzo dobrze układała. Zobaczymy teraz, jakie są wibracje na związek z osobą, na konekcję z osobą, o której myślisz. Niekoniecznie musisz być w związku z tą osobą. Ja czytam dla bardzo wielu baranów. Niektóre barany nie są w związku, ale jednak jakaś osoba w życiu, myślę, że w większości osób jest.
Nawet jeżeli to nie jest związek, może to być jakaś miłość z dala, możesz się zastanawiać, co on o tobie myśli, czy cię zauważa. I tak samo jest w związku. Czasem jesteśmy w związku i też tak naprawdę nie wiemy. Się czujemy bardziej samotni niż razem. Okej. Miłość. Co osoba, o której myślisz, jaki będzie miała w tym miesiącu do ciebie vibe. O, kolejna bardzo pozytywna karta. Słońce. Słońce i księżyc, no tak. I królowa buław. Może być, że tak powiem, bardzo gorąco między wami. Ta osoba, ale też mogą być, tutaj widzę taką sytuację, gdzie są tajemnice. Mogą być tajemnice, mogą być... Jedno z Was może tak naprawdę nie wiedzieć do końca, co czuje, co myśli, zastanawiać się, ale sytuacja między Wami jest bardzo ciepła, bardzo pozytywne wibracje, bardzo pozytywne myśli. Tutaj w Królowej Buław ja widzę, że może być bardzo gorąco, namiętność między Wami. Niemniej jednak Królowa Buław bardzo rzadko jest tutaj osobą, pokazuje mi osobę, która jest główną, że tak powiem, osobą w związku. Czasem Królowa Buław wskazuje na kochankę, niemniej jednak jest to czytanie dla baranów i Królowa Buław jest akurat, że tak powiem, spod znaku barana. Ona utożsamia bardzo wiele cech baranów i tutaj po prostu może wskazywać po prostu Ciebie. No zobaczymy, co ta Królowa Buław. Także jeżeli pojawiła się po jego stronie, w jego wibracji, to znaczy, że on naprawdę o tobie myśli bardzo ciepło, niemniej jednak są tutaj jakieś tajemnice, niedomówienia mogą być. Zobaczymy, położymy tutaj karty na ten księżyc, bo mi się on nie podoba. Czy ten księżyc zostanie wyjaśniony? No ja myślę, że tak, że coś między wami zostanie, jakieś tajemnica, jak jest coś, co by było ukrywane, odkryte i Ale właśnie nie wiem, czy to zostanie, czy to ty odkryjesz, czy to ta osoba powie. Nie wiem tego, ale widzę, że to będzie, może być bardzo ciężkie dla was obojga, dla jednej ze stron. Możesz się czuć poturbowana po tym, że to nie jest coś, co będzie ci miło usłyszeć, tą tajemnicę. I znowu as monet, tylko że z innej talii. Jednak to odkrycie to doprowadzi do, otworzy jakby tak nową jakość w waszej relacji. To nie jest tak, że to będzie właśnie koniec i kropka. Tutaj jeszcze mi się pokazało koło fortuny. Tak, to będzie, to może być punkt zwrotny, może tutaj coś u Was między Wami się zachwiać. Niemniej jednak znowu masz tą samą kartę króla kielichów z innej talii. To nie będzie nic takiego strasznego. To może być tylko takie na chwilę, ale dobrze, dobrze to wiedzieć, dobrze to odkryć i możemy, już wszystko wiemy, już jest czysto między nami, możemy iść dalej. No okej, zobaczymy teraz, co on czuje. Bo zobaczyliśmy ogólnie co tutaj jest u niego. To nie wygląda mi na takiej sytuacja, w której jest to taki stabilny związek. Może nawet jeszcze nie jesteście ze sobą w związku. Jest relacja, która się pojawiła. Widzę tutaj wymianę informacji, ale widzę też uczenie się siebie. To jest takie na razie raczkowanie i on jest, że tak powiem, w tym miesiącu pogrążony w takiej kontemplacji. I może też tak być, że trochę jest osobą poturbowaną emocjonalnie i potrzebuje oddechu i wyciszenia się, żeby móc dalej budować zdrowy związek z kimś innym po trudnym związku albo ogólnie z kimś po trudnym wydarzeniu w swoim życiu. Zobaczymy, jak Z jaką wibracją, z jakim vibe'em zakończy się ten miesiąc, bo tutaj wchodzisz w bardzo, bardzo dobry. Zobaczymy początek, koniec lutego, początek marca. Jak to się będzie. W ogóle wychodzą Ci cały czas takie same karty. Tutaj no, jest znowu królowa buław, czyli będziesz w swoim żywiole, będziesz się czuła silną, niezależną, seksowną kobietą, taką, no, że po prostu wszystko leży u Twoich stóp. Tu, jeżeli chodzi o miłość, tutaj masz królową kielichów i tu był król kielichów, wchodziłaś z królem kielichów, wychodzisz z królową kielichów. Jest to para. Także no, widzę, że w miłości naprawdę może tutaj się wydarzyć jakiś progres, że może jeżeli nie jesteście razem, to będziecie razem, albo jeżeli jesteście razem, to możecie wejść na większy level. Niemniej jednak ja tutaj widzę taką z Twojej strony obserwowanie, kontemplację, patrzenie na sytuację trochę z innej perspektywy i takie trochę zamknięcie się, ale tylko tak na chwilę, tak żeby się zastanowić, popatrzeć, pomyśleć, żeby wiedzieć, co dalej zrobić. Ta karta też może wskazywać na to, że no, udało Ci się uzbierać trochę pieniędzy, że jednak przyszła ta gotówka, która tutaj była wskazana w asie kielichów, albo może też ostrzegać przed tym, żeby nie wydawać za wiele i się trzymać jednak tych pieniędzy, które mamy i oszczędzać. Zobaczymy jeszcze tutaj, co się dobrego wydarzy w Twoim życiu. Znowu wyskoczyło koło fortuny.
Coś się może takiego wydarzyć, że faktycznie zmieni Twoje życie w jakimś aspekcie o 180 stopni na lepsze, bo się pytałam, co się lepszego, co się dobrego wydarzy, tylko nie postaraj się nie stresować. Ja wiem, nowe zawsze stresuje, jest to lęk przed nieznanym, jednak nie trzeba za dużo tego analizować, za dużo nad tym myśleć, rozdwajać włosa na czworo. Wszystko będzie dobrze. Będzie dużo komunikacji, będzie dużo, będzie radość w domu rodzinnym. Widzę tutaj, może być progres w Twoim związku, w konekcji, w której teraz jesteś. Wszystko po prostu, jeżeli chodzi o luty, dla baranów jest bardzo pozytywne. Jest tylko jedna i jest przestroga, żeby oszczędzać pieniążki, nie wydawać za dużo i żeby za bardzo się nie stresować zmianami, które nadchodzą. Bo te zmiany wyglądają tutaj na bardzo dobre zmiany w życiu i wszystko powinno się idealnie ułożyć po Twojej myśli. Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że czytanie rezonowało i pozdrawiam serdecznie.